Ej, wiesz, że ja na czołgiem stoję na ścianie? To spoko.
A ja stoję, a ja w ścianie.
Jezu.
A ja jestem w ścianie.
Ja też chcę móc kogoś zabijać, a nie, że tylko wy możecie zabijać.
Stój tak!
Go swojego.
Stój tak! No stój!
Jak tu wjechać?
Is!
Ja z wami nie gram, jak tylko wy możecie rozwalać.
Będziesz...
Ale jak tu wjechać?
Lolek Polski, będziesz teraz z nami.
Strzelisz mnie? To ja cię strzelę. Jak tu wjechać? Mów!
Po co? I tak nie będę mógł zabijać.
Mów albo go zabiję.
Ile jeszcze będziecie walczyć? To jest nudne.
O cholera!
Póki oni się nie rozwalają, albo dopóki mnie nie...
Ha, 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 ha.
No co za lamy? Ten tam się sedzi w ziemi i się cieszy. Ej!
Out!
Jest deciek! On się przewrócił do mi!
<laughs> Ale mu dojebał. Ej, a jak przyjadę, to mnie nie rozwalicie?
No.
Nie, od niego zależy, bo ten Istos jest porąbany.
Sam jesteś porobany z
Ty jesteś porąbany! Zabijać tylko ty możesz, a nikt inny nie może.
Oj, dobra, sorry.
No Jezu, a kto ci ten kazał nie strzelać, Jezu?
O mnie BT7 stukniesz.
Ja tam się chowam.
Jezu, ten gówniany Is mnie już wkurzył, nie?
Nie.
A mnie ty wkurzyłeś, bo mnie zabiłeś.
A mnie ty wkurzasz, że tak ciągle gadasz.
To jak nie przyjedziesz, to sobie poczekamy te 4 minuty.
O.
Ty no jak wiesz, jak im mało zostało?
O! Teraz zmieniam mapkę.
Boże, szybciej.
Ej, na jaką mapkę zmienić?
Siema.
Siema. Ej, na jaką mapkę zmienić?
Na port.
Może na Halów albo Piaszczystą Rzekę.
Nie.
Lew. Lew, ile ty masz lat?
A ty?
15.
Ej, Paradę, chcesz do Plutonu?
Nie.
Czemu?
Ja mogę z tobą być w Plutonie.
A idź.
Masz za mało lat. I zbyt piszczący głos.
Ojej.
Ja bym miał z tobą szansę. Ja mam A20.
Girle, ja by cię zjechał El-traktorem. To chodź na solo, Girle, taki chętny jesteś.
Ej no. Ja też chcę być w Plutonie.
O cholera!
A ja to co? Też do Plutonu. Wejdę 3 na 4 mam.
O Jezu, boję się.
No, się tak nie podniecaj tym
Po prostu płaczę, wiesz?
No nieźle.
A mam iść po
Się popłakać.
i zobaczymy, kto wygra.
To ja?
Nie, KW1S.
Kto niby płacze, ja?
Ej, ty z traktorem! Pokaż, jaki masz najmocniejszy czołg!
Ej, bądźcie na chwilę cicho.
Ej, nie, bo ci gały wyjdą.
Bla, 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 bla.
Polisz?
Cicho, bo Paradek coś robi.
Polisz. Do Plutonu? Bo tutaj z tym nie da się wytrzymać.
To się robi nudne.
Ej, Lew 1, 2, 3, daj mi do siebie! Teraz dawaj!
Rozwal go.
Nie dało się wytrzymać z tymi dzieciakami, nie?
<laughs> Tamten lew tutaj jak płakał, jak go ktoś strzelił albo coś. Poczekaj, bo ja trójka mam w bitwie.